Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak czytałem raport Krajowej Administracji Skarbowej, to zastanawiałem się, w jakim kraju my żyjemy. Znaczy, żyliśmy. Proszę Państwa, rok temu Donald Tusk powiedział, ukradli 100 miliardów złotych. Pojawiły się zawiadomienia na kwotę około 5 miliardów złotych do prokuratury. W tych śledztwach oczywiście nic się takiego szczególnego nie działo. Administracja Skarbowa wczoraj ogłasza wyniki audytu. Ja robię pauzę, bo cały czas myślę o tej kwocie. Czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że z legalnego źródła, jakim jest Skarb Państwa, zdelegalizowano 117 miliardów złotych. Krajowa Administracja Skarbowa składa 178 zawiadomień o możliwości popełnienia przestępstwa. I to nie dotyczy osób pojedynczych, czy jakichś tam firemek, jakiegoś księdza Salcesona, czy nawet Rydzyka. My mówimy, proszę Państwa, o mafii, którą stworzył Kaczyński, mafii, która zajmowała się przez legalnie egzystujące instytucje, bardzo poważne, listę których, za które Państwu częściowo, bo ich jest tam ponad 160 podmiotów, przeczytam, zacytuję, jakie instytucje zostały objęte kontrolą i uczestniczyły ludzie, którzy tam pracowali, w rozgrabianiu pieniędzy państwowych. Posłuchajcie Państwo, rzucę kilka z nich, bo po prostu jestem w ciężkim szoku. Na przykład Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Bydgoszczy, Fundacja Czyste Serce, Ośrodek Kultury Leśnej w Głuchowie, Ministerstwo Obrony Narodowej, Centrum Łukasiewicz, 15. Wojskowy Oddział Gospodarczy, 21. Wojskowy Oddział Gospodarczy, Fundacja Pomorska Inicjatywa Historyczna, Spółka Restrukturyzacji Kopalń S.A., Pallotyńska Fundacja Pomocy Pallotti, Stowarzyszenie Hojne Serce imienia Jana Pawła II w Końskich, Fundacja Rozwoju Centrum Macierz Polonia, Fundacja Arte et Marte, Collegium Humanum, Szkoła Główna Menedżerska, obecnie nazwa Uczelni Biznesu i Nauk Stosowanych Varsovia, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, Nałęczowska Fundacja Muzyczna, Fundacje, Stowarzyszenia, co sobie Państwo tylko życzycie, ministerstwa, wojsko. Przez te instytucje wyprowadzono 117 miliardów złotych.
Gigantyczne pieniądze wyprowadzono i rozdano, znaczy skradziono. Na tym upaśli się członkowie zorganizowanej grupy przestępczej pod kuriozalną nazwą Prawo i Sprawiedliwość. Co stwierdziło KAS? Naruszenie zasad przyznawania i rozliczania dotacji innej pomocy publicznej. Wydatkowanie środków publicznych sprzeczne z ustalonym planem finansowym. Nieuzasadnione ekonomicznie tworzenie instytucji publicznych oraz podmiotów na określone potrzeby. To był sposób wyprowadzania pieniędzy. Wydatkowanie środków ogólnej rezerwy budżetowej oraz rezerwy celowej niezgodne z warunkami jej wykorzystywania. Wykorzystanie dotacji i pomocy niezgodnie z przeznaczeniem. Działanie bez podstawy prawnej bądź tworzenie przepisów na określone potrzeby. Niegospodarne wydatkowanie środków publicznych, brak poszanowania oraz lekceważenie zasad celowego i oszczędnego wydatkowania środków publicznych, niezabezpieczenie interesów Skarbu Państwa. 178 zawiadomień do prokuratury. 170 ofer, gigantycznych afer. 117 miliardów. Zawiadomienie obejmuje w tej chwili 101 miliardów złotych. Pozostałe te nieprawidłowości będą też kierowane też i do Komisji Nadzoru Finansowego, do innych instytucji, ale ukradli. Okradli państwo, a to nie jest wszystko. To nie jest wszystko. Ja akurat nie mam żadnego źródła w Krajowej Administracji Skarbowej, ale znam kogoś, kto ma swoje źródło, ale no, można powiedzieć, dziennikarska konkurencja. Zadzwoniłem do tej osoby, mówię, słuchaj, czy ty możesz mi powiedzieć coś więcej? Tak, bo ty tam masz znajomych. Mówi, wiesz co, ja wiem, jaki ty masz stosunek do tych skarbowych tam kombinatorów, wiecie, specyficzne środowisko. Mówi, ale słuchaj, oni naprawdę już się złapali za głowę. To nie chodzi o jakieś ściganie przedsiębiorców, nie ma nic wspólnego z przedsiębiorcami, tak, z jakimś, nie wiem, wymyślaniem złośliwych interpretacji przepisów. Mówi, oni do tego podeszli całkiem poważnie, bo zajmuje się tym osobiście też i premier. Andrzej Domański, który minister finansów, który sprawuje nadzór nad Krajową Administracją Skarbową, dał jasne wytyczne. Trzeba znaleźć pieniądze. Co się stało z pieniędzmi? To jest to, o czym ja mówiłem jeszcze przed wyborami. Pamiętam, to była połowa 2023 roku. Nawet chyba robiłem materiał na ten temat, że żeby rozliczyć te złodziejstwo PiSu, trzeba zacząć od samej czapy, czyli od ministrów.
Czyli każde ministerstwo od 2015 roku, czy od rozpoczęcia rządów PiS-u, wydawało pieniądze. Boom zaczął się w 2018. Oni przez te pierwsze tak 2-2,5 roku testowali, na ile mogą sobie pozwolić, na ile mogą kraść, czy ci, dzięki którym kradną, czy też oni muszą podpisywać dokumenty, czyli urzędnicy w ministerstwach. Na przykład jak im się da premię, albo zaproponuje im się awans, czy oni będą pracować dla mafii PiS. I zaczęli pracować dla mafii PiS. Przecież takie osoby jak Tomasz Mraz nie wzięły się znikąd w Funduszu Sprawiedliwości. Przecież Tomasz Mraz uczestniczył w procederze okradania Skarbu Państwa, ale pewnie się zorientował, w czym uczestniczy. Zaczął nagrywać te rozmowy, kilkadziesiąt godzin rozmów, z którymi później przyszedł do Giertycha. Giertych objął go prawną opieką i zaproponował ujawnienie tego. Oczywiście zawiadomienie do prokuratury i tak dalej. Dzisiaj Tomasz Mraz, no można powiedzieć, że uratował siebie i swoją twarz, bo jakby sąd też spojrzy na to, że on cały czas pracując w Ministerstwie Sprawiedliwości i będąc dyrektorem Funduszu Sprawiedliwości, dokumentował przestępstwo. Tak? Czyli można powiedzieć, był takim obywatelskim agentem specjalnym, który uczestniczy w tym, ale dokumentuje po to, żeby to później ujawnić. Gdyby wtedy się obraził na Ministerstwo Sprawiedliwości i się zwolnił z pracy, to dzisiaj siedziałby razem z Mateckim i innymi na ławie oskarżonych, nie mogąc się praktycznie bronić, mając żadnego argumentu, ale on, mądry facet, poszedł po rozum do głowy, zaczął nagrywać. Ja nie wnikam, kiedy przekazał te materiały Giertychowi, kiedy to się zaczęło, kiedy ta współpraca się zaczęła. Zostawmy to, to jest jakby drugorzędne. Fakt jest faktem, że kilkadziesiąt godzin, w tym nagrania Mateckiego, Romanowskiego i wielu, wielu innych, zostały udokumentowane. Proszę Państwa, ja mówię, zacznijcie od ministrów, bo te pieniądze z Narodowego Banku Polskiego, z budżetu państwa wpływały na rachunki ministerstw, następnie były rozdysponowywane. Pamiętacie Willa Plus, Czarnka, tam też są te pieniądze. Były wydatkowane w zasadzie wedle politycznego klucza. Chodziło o to, żeby wyprowadzić maksymalną ilość pieniędzy, żeby je najpierw zalegalizować, a potem je zdelegalizować. Czyli wyciągano z tych fundacji pieniądze na podstawie fałszywych faktur, bo to jest jakby kolejny krok. Fałszywych faktur, fałszywych zatrudnień, tak, lewych etatów, lasy państwowe też są na liście. Wydatkowano pieniądze na różne przedsięwzięcia, przy których zarabiali swoi. Czyli na przykład budowa strzelnicy, określona firma otrzymuje zlecenie, nikt nie patrzy w kosztorys. 10 baniek może być 10 baniek. Albo budowa czegokolwiek innego, bierze się swoją firmę budowlaną, właściciel też zarabia pieniądze, Nie wiem, kosztorys powinien być milion, jest na 5 milionów, on dostaje kasę, wyciąga kasę, na przykład jednoosobowa działalność gospodarcza, to o to też chodziło, żeby to nie były spółki. Bo jak spółka, to wiecie, tam jest problem, wyciągnięcie pieniędzy ze spółki, tak, to nie jest taka prosta sprawa, trzeba to udokumentować. A jednoosobowa działalność gospodarcza, nawet może zatrudniać taka osoba 300 osób, 100, 200. No, on może robić ze swoimi pieniędzmi co chce. Idzie do banku, mówi, proszę mi płacić milion złotych. Bierze bańkę w siatce, zanosi pisowskiemu kacykowi, który mu ten kontrakt załatwił i mówi, masz tu bańkę. Co robi ten kacyk? No, pieniądze, jest posłusznym żołnierzem mafii, zanosi do centrali. Centrala mówi, dobry jesteś. Bańka jest, masz tu 100 tysięcy na wacik. Mówi, bardzo dziękuję. No, to do następnego razu. I tak te pieniądze ze Skarbu Państwa wypływały. Przez fundacje, stowarzyszenia, instytucje państwowe, agendy rządowe, ministerstwa, przez wojsko. To też kupowało, zamawiało u różnych ludzi różne rzeczy. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, standard to przecież wiecie. Widzicie skalę? 117 miliardów. Zniknęło. Zostało wyprowadzone ze Skarbu Państwa. Te nieprawidłowości, o których mówi szef Krajowej Administracji Skarbowej, to jest zwykłe złodziejstwo. Tak kradli przez, nawet nie przez 8, przez 6 lat. 6 lat, bo mówię, 2015 listopad oni przejmują władzę. 2016, 17 to są takie delikatne podrygi. Pamiętacie ławeczki niepodległościowe 2018 roku? To był pierwszy wał. To był pierwszy taki wał, chcieli sprawdzić, jak to przyjmie opinia publiczna. Pamiętacie Szydło, bo im się te pieniądze należały, jakieś lewe nagrody. Nikt tych pieniędzy przecież nie zwrócił. Zrobiły się afery, ale mówiliśmy, ale jakieś grosze. 60 tysięcy, 80 tysięcy złotych. To nie są w ogóle pieniądze dla nich. Tak, że oni 80 tysięcy to wydawali na zegarek. I to jeszcze ze średniej półki. Jakaś tam Omega, czy nie wiem, Jaeger-LeCoultre, czy cokolwiek, tak? Bo to Patek to już 200, 300, 400 tysięcy. Ale to specjalistą takich zakupów to Piesiewicz z tego PKOl-u. Nie, to chyba nawet nie jego półka. Ile Patków poszło? Sam jestem ciekaw, trzeba by się było zapytać dystrybutora oficjalnego w Polsce, firmy W. Kruk, ile sprzedali Patków, bo oni mają dystrybucję zegarków Patek Philippe, więc można by się było ich zapytać, ile zostało w Polsce sprzedanych w latach 2018-2023, ile zostało sprzedanych zegarków Patek Philippe.
No, prokuratura może nawet się dowiedzieć kto, bo to są zakupy no, bardziej już imienne, tak, bo certyfikat jest imienny, wystawiany, tak, to tego nie kupuje się za gotówkę, trzeba zrobić przelewem. Więc wiadomo, kto kupił zegarek Patek Philippe. Na tej liście mogą być bardzo bogaci ludzie, a na tej liście też mogą być pisowcy. No Rolexy, Rolex Daytona w 18-karatowym złocie, 300 koła. A ja do tych zegarków będę wracać, już abstrahując od tego, że interesuję się rynkiem zegarmistrzowskim, zegarkami. To jest jedno tam z moich hobby. To jest temat też otwarty, bo tak samo jak zegarki, tak można pakować pieniądze w brylanty. Malutki kamyczek, 1-2 karaty. Tak? 1 karat wysokiej jakości w jakim, nie wiem, Amsterdamie albo antwerpskim szlifie, niesyntetyczny, naturalny, 25 tysięcy, 30 tysięcy, jeśli jest VSI, czyli Very Small Inclusions, czyli bardzo małe zabrudzenia. No ale nie mówimy, zostawmy gemologię, tak, i zostawmy biżu, inne precjoza. 117 miliardów, proszę Państwa, dzisiaj już wiemy, bo to są oficjalne dane Krajowej Administracji Skarbowej. To nie jest wszystko. To nie są te wszystkie nieprawidłowości. To jest dopiero początek. Na razie doszliśmy do 117 miliardów. Mamy jeszcze rynek obligacji skarbowych. Też były sprzedawane. Co się stało z tymi pieniędzmi? One były poza budżetem. 442 miliardy zostały wyprowadzone poza budżet. To ja wiem, że te kwoty są szokujące. Ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić. No, powiedzmy, że super luksusowy apartament w Warszawie, no może nie super, bo są i droższe, ale powiedzmy, że luksusowy apartament w Warszawie kosztuje 10 milionów złotych. 10 milionów. 10 takich apartamentów to jest 100 milionów. 100 takich apartamentów to jest miliard. Nie. I tak możemy mnożyć. Ci z Państwa, którzy są z Warszawy, to wiecie, jakie są ceny na rynku, ile kosztują apartamenty. 10, 15, 20 milionów. Abstrakcja, tak? Ale są ludzie tacy, którzy mają takie pieniądze. Tylko skąd te pieniądze mają? Jeżeli ktoś prowadzi interesy, jest zaradny, nie wiem, gra na giełdzie, jest inwestorem giełdowym, albo ma swoje własne przedsiębiorstwo. Ja nie zaglądam nikomu do portfela. Ale jeżeli poruszamy się w kategoriach publicznych pieniędzy, to zobaczcie, co się działo. 117 miliardów. Może być zabawniej?
Minęły 2 lata. Zobaczcie, dzisiaj KAS dochodzi do takich wniosków. Dlaczego nie wcześniej? Mój rozmówca mi wyjaśnił to tak, że te audyty, które ruszyły, faktycznie zajęły Krajowej Administracji Skarbowej ostatnie 2 lata. Bo trzeba było prześledzić drogę każdej złotówki. W zasadzie każdego wydatku w każdym ministerstwie. Bo to z ministerstw wychodziły te pieniądze do fundacji, stowarzyszeń. To tak policzyli, no oczywiście nie z grubsza, tak? Ale powiedzmy, że te takie najważniejsze. Bo jeszcze jest dużo innych, bo te pieniądze też rozchodziły się na poziomie samorządu. To jest to, o czym też Państwo piszecie w mailach do mnie, gdy opisujecie mi sytuację w waszych miastach, miasteczkach, bardziej miasteczkach, gdzie rządzą pisowcy. Gdzie rządzą pisowcy, którzy ze spółek komunalnych, gminnych utworzyli swoje klany rodzinne, klany kumpli, zatrudniają swoich. Niby jest wszystko legalnie, tak, tylko tam pensje też są ustalane z jakiegoś dziwnego klucza. Boją się, tak, bo się boją, że ktoś się dowie, więc skubią powoli, bo muszą przetrwać. Takie oazy przetrwania są na Podkarpaciu, są na ścianie wschodniej, tak, tam gdzie rządzi PiS, szczególnie tutaj Podkarpacie, są miasta i miasteczka, gdzie całe mafie PiS dalej rządzą w urzędach miasta. Jak jest u was? Czy w urzędach gmin? A jak jest u was, czy coś na ten temat wiecie? Piszcie Państwo do mnie maile t.wiejski@służby specjalne bez polskich znaków.com. Piszcie do mnie maile, czy w waszych miastach, gdzie rządzi PiS, są podobne sytuacje, bo może zbierzemy to jakoś razem i któryś z materiałów omówię to. Starajcie się być syntetyczni, miasto, kto jest z PiSu, jakie spółki kogo zatrudniają, czy tych ludzi znacie, czy kojarzycie. To będzie można jakby zrobić taką listę, później ją wykorzystać do tego, żeby przeprowadzić taki audyt, bo też będziemy sygnalizować, żeby może i odpowiednie służby się tym zajęły. Dlaczegoż by nie? My widzimy się dzisiaj o 20:00, pamiętajcie, 20:15 live Łupińskiego, a o 20:00 krótki materiał jeszcze. Do zobaczenia.